Cześć, cześć, SnowRunnerzyści, witam bardzo serdecznie. Z tej strony oczywiście RizRox. No i słuchajcie, pierwszy na tapetę International Paystar pięć tysięcy sześćset T S i to jest jedenasty przejazd, bo słuchajcie, ten film e, to jest druga dwudziestka. Pierwsza e, dziesiątka e, to były bardzo fajne pojazdy, ale słuchajcie, w drugiej e, dwudziestce, e, w drugiej, w drugiej dziesiątce, <laughs> w drugiej dziesiątce, to jest ten film, to jest druga dziesiątka, w drugiej dziesiątce e, są bardzo fajne pojazdy i słuchajcie, ten pojazd był e, do zdobycia, do znalezienia, tak prawdę mówiąc, e, w Wisconsin w fazie trzeciej. No i zobaczcie, że on ma e, dziesięć błotnych opon. E, no i tutaj, żeby wykorzystać jego pełny potencjał, to wykorzystałem oczywiście skrzynię, no ma skrzynię terenową, tak jak wszystkie, najlepszy silnik. No i żeby włączyć blokadę dyferencjału, włączyłem mu bieg w plusie, niska skrzynia, bieg w plusie. No i zobaczcie, że no tak mm, szału nie ma, jest, jest pozytywnie, to znaczy pozytywnie, jest, jest ok, no ale na przykład Taiga to była szybsza. Tutaj z kolei wziąłem duży taki zamach, żeby się zmieścić między drzewami, żeby tam w ogóle trafić, żeby się nie zblokować. No ale słuchajcie, on ma promień skrętu, no zobaczcie, no to niestety no nie da rady, nie da, nie da rady inaczej. Promień skrętu ma bardzo słaby. No i to wychodzi <laughs> w tym wyścigu, w tym błotnym takim challenge'u. No ale wynik jak najbardziej pozytywny, minuta czterdzieści, to jest niezły wynik. Słuchajcie, Caterpillar C T sześćset osiemdziesiąt to jest dwunasty przejazd i słuchajcie, teraz wychodzą właśnie takie kwiatki jak Caterpillar. Ja na przykład Caterpillara bardzo nie lubię i tutaj teraz na, wychodzi, dlaczego go nie lubię. Dlaczego go nie lubię? Bo ja cały czas uważam, że on ma niby wysokie zawieszenie, bo przednie koła są i nad nimi jest taki błotnik wyso-, wysoki, to się wydaje, że on ma wysokie zawieszenie, a z tyłu z kolei tą ramą tak szoruje po błocie i stawia dużo opory. No i zobaczcie, że trzydzieści pięć sekund w tym momencie to się wydaje, że jest wynik ok. No ale ja pamiętam, że na zakręcie Taiga miała koło minuty, nie Taiga, A N K miała koło minuty i zobaczcie, że tutaj też musiałem niski bieg w plusie, blokada dyferencjału, A W D, wszystko, wszystko co się da ma włączone. I zobaczcie, on dojeżdża do takiego pierwszego błotka na tym zakręcie i w tym miejscu ma już minutę. Tu ma już minutę. Więc on offroadowo jest naprawdę Ja na przykład, ja na przykład na live'ie raz wziąłem, bo ja, na, ja go zjechałem w mojej recenzji, w recenzji o Caterpillarze, mówiłem, że on jest taki, że to jest słaba ciężarówka offroadowo, że ja nie lubię i słuchajcie, i w, tutaj w tych y, moich przejazdach wszystko to, co mówiłem, <laughs> wychodzi, więc, <laughs> więc nie robiłem was w konia, tylko naprawdę takie moje odczucia są a propos y, tej ciężarówki. Ja, sorry, wiem, że są fani tego Caterpillara, okej, ja jego fanem nie jestem i na pewno nigdy nie będę, no chyba że dostanie jakieś błotne, fajne opony, wyższe zawieszenie, może. No w każdym razie mamy dostać Caterpillara C T sześćdziesiąt sześćset osiemdziesiąt jeden. To ponoć ma być jakaś albo płatny D L C, albo nagroda, albo do zdobycia, jeszcze nic nie wiadomo. Pewnie jeszcze, tak prawdę mówiąc, yy, Sabry nie wiedzą, co z tym zrobić fantem. <clears throat> No i zobaczcie, w tym miejscu A N K miała minutę, a tu mamy już <laughs> dwa trzynaście. Więc słuchajcie, drodzy snowrunnerzyści, jeżeli chcecie z punktu A do punktu B w trudnym takim terenie na przykład przewieźć ładunek, to lepiej weźcie A N K <laughs> albo Worona, albo Taigę, bo naprawdę Caterpillar to jest strzał w kolano. No i tym bardziej, że tego pojazdu nie da się znaleźć na mapie, musicie go sobie kupić. Musicie go sobie kupić. No i słuchajcie, wydawać kasę na, na taki pojazd to po prostu, to po prostu moim zdaniem jest bardzo yy, niemądry pomysł. <laughs> Dobra, zbliżamy się do granicy trzech minut. Pierwsza ciężarówka, która się zbliża do granicy trzech minut i ją przekracza. Słucha, słuchajcie. Fatalnie, fatalnie. Tu trzeba też wziąć pod uwagę, że... Yy, dobra, zobaczymy jeszcze tylko wynik. trzy czternaście. trzy czternaście. Dobra, Royal B M siedemnaście, trzynasty przejazd. Jedna z moich ulubionych ciężarówek. Słuchajcie, trzeba teraz zwrócić uwagę, że to był dwunasty przejazd i teraz jest trzynasty przejazd, czyli te w teorii te błoto, te kolejny są coraz gorsze. Są coraz gorsze, więc w teorii te przejazdy powinny być coraz gorsze, coraz gorzej powinno się jechać i kolejne pojazdy powinny robić coraz gorsze wyniki, ale zwróćcie uwagę na to, że tu mamy ciężarówkę Royal, który nie ma blokady dyferencjału, ma tylko napęd na wszystkie koła. Ja jadę nim na tych samych oponach terenowych, tylko że to są większe opony, wyższe zawieszenie i zobaczcie, że Royal w tym miejscu ma czterdzieści trzy sekundy, gdzie Caterpillar miał tutaj już ponad minutę. I zobaczcie, że jadę na automatycznej skrzyni biegów, no bo yy, pro, je, je, wydaje mi się, że jest szybciej niż yy, niski bieg w plusie, chociaż tutaj wyniki podejrzewam, żeby były bardzo zbliżone do siebie, ale i tak chyba w automacie będzie troszeczkę szybciej. No ale jeżeli tutaj nie mogę włączyć mm, blokady dyferencjału, no to jadę na automacie i tak większość trasy jadę tak naprawdę mówiąc na pierwszym biegu, ale zobaczcie, że on, on tutaj na zakręcie ma już minutę dwadzieścia, czyli dwadzieścia sekund jest gorszy od A N K, <laughs> a w tym miejscu Caterpillar miał dwie, dwie minuty, no tu się zbliżał do trzech minut, no koło tych drzew, drzew Caterpillar miał koło, miał koło, już miał, wskoczyła mu ta magiczna granica trzech minut, no to słuchajcie, Royal bez blokady dyferencjału jest naprawdę świetną ciężarówką, to jest trzynasty przejazd i zobaczcie, z minuta pięćdziesiąt będzie i zobaczcie, zbliżamy się do końca. Minuta, minuta pięćdziesiąt cztery. Minuta pięćdziesiąt cztery, świetny przejazd. Azow pięćdziesiąt trzy dziewiętnaście, czternasty przejazd. Azow jest bardzo udaną ciężarówką, ten Azow. No co prawda dwieście litrów w baku to jest jego największa, mm, największy problem. I często na live'ie też było, Łukasz chyba tym Azowem jeździł i często gdzieś tam na live'ie tym Azowem zabrakło mu, to znaczy miał mało już paliwa, nie? Nie, więc tutaj z pewnością Azow ten mocniejszy, gdzie ma trzysta trzydzieści czy trzysta pięćdziesiąt litrów, to jest na pewno taki już numer jeden z Azowów. Ale tutaj słuchajcie, wynik, zobaczcie, trzydzieści, trzydzieści sekund w tym miejscu. Tu mamy osiem opon błotnych. Na automacie jadę, bo blokada dyferencja-, dyferencjału jest włączona, tu na dole widać, tu na dole widać, że blokada jest włączona, jest napęd na wszystkie koła włączony, więc jadę na automacie i słuchajcie, tutaj o dobre piętnaście sekund szybciej od A N K, więc wynik na pewno będzie bardzo dobry. O ile nie pamiętam, czy teraz dobrze wjechałem między drzewka, tu chyba wezmę większy zamach, bo on też ze skręcaniem to jest troszeczkę gorzej, przez to, że dwie przednie osie skręcają, to jest troszeczkę gorzej, ale tutaj wziąłem większy zamach, o drzewko chyba mi się uda, no uda mi się minąć, więc czas będzie bardzo dobry. Zobaczcie, zobaczcie, minuta, minuta piętnaście, rewelacyjny czas. E, dobra, White Western Star czterdzieści dziewięć sześćdziesiąt cztery, piętnasty przejazd. White Western Star jest do zdobycia na zaporze Smithville. O nim mam recenzję, o nim mam film, jak go zdobyć, więc wszystko macie na kanale. Moim zdaniem bardzo ładny, e, fajny dźwięk silnika, ale małe opony terenowe, nie ma opon błotnych, małe terenowe. No i tak offroadowo to jest taki pojazd, zobaczycie po czasie. Zobaczycie, chociaż w tym miejscu jak na razie całkiem nieźle w porównaniu <laughs> w porównaniu do Caterpillara. Zobaczcie, czterdzieści sekund, czyli już ma o dwadzieścia sekund lepszy czas niż Caterpillar. A mimo że nie jest offroadowo jakimś e, świetnym pojazdem, Ale jak na razie, zaraz zobaczymy miejsce, zobaczcie, dochodzi mu minuta, czyli jest o jakiś tak, o jedną długość za N K. No i tutaj troszeczkę zacznie mu się, zaczną mu się problemy, ale i tak na razie minuta. Ja podejrzewam, że on będzie miał około dwóch minut. Nie wiem czy, bo y, kiedy montowałem ten film, to sobie oczywiście, że przyci-, przycinałem sobie stoper, zatrzymywałem stop klatkę, żeby było dłużej widać, jaki jest czas, ale nie pamiętam jego dokładnego czasu, czy on przekroczył dwie minuty, ale potem jak on tutaj jedzie, to mi się wydaje, że przekroczy dwie minuty. Ale to i tak będzie o minutę lepiej niż Caterpillar. <laughs> Ale tak czy inaczej, no widzicie, że na przykład ten samochód jest, ta ciężarówka jest bardzo fajna na Michigan, troszkę na Alaskę też, ale czym dalej w las, tym będzie dla niego naprawdę trudniej, z tym bardziej na nowych mapach, jak na przykład, yy, znaczy nowych mapach, no na fazie pierwszej na Imandrze, yy, wyspie Koft, czy Yukon Kanada też nieciekawie, też bardzo nieciekawie. No patrzcie, no idealnie, dwa, dwie minuty, jedna sekunda, dwie minuty, jedna sekunda, no. Pacific P szesnaście i szesnasty przejazd, słuchajcie, nie wiem jak to mi wyszło, jak montowałem ten film, to mówię, kurna, no, no po prostu idealnie, idealnie, Pacific P szesnaście na szesnasty przejazd, to po prostu, ja w, ja w ogóle, słuchajcie, brałem randomowo, dobra, poustawiałem sobie te ciężarówki, teraz ta, dobra, jedziemy, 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 nagrywałem wszystkie ciężarówki i później wycinałem segmenty z przejazdami tych ciężarówek, dodawałem stoper i tak dalej i patrzę, montowałem ten film, mówię, patrzę, P szesnaście na szesnastym miejscu, no po prostu idealnie, nie? I zobaczcie, P szesnaście w tym miejscu trzydzieści osiem sekund, trzydzieści osiem sekund, mind blowing, trzydzieści osiem sekund, no od, będzie lepszy czas od A N K prawdopodobnie, nawet chyba od Tajgi. Słuchajcie, ona ma napęd tylko na tył, blokadę dyferencjału, ale ma przefantastyczne opony i ma osiem opon z tyłu i słuchajcie, ta ciężarówka na Michigan po prostu wymiata, na Michigan wymiata. Zresztą ona potrafi bardzo wiele przejechać, tylko jest niedoceniana. No i słuchajcie, tu wychodzi jej promień, że ma bardzo słaby promień skrętu, niestety. Jak gdybym wziął jeszcze większy zamach, to prawdopodobnie by czas był w granicach minuty dziesięć, nie? A przez to, że musiałem cofnąć i tak, słuchajcie, minuta, minuta, minuta dziewiętnaście, lepszy czas niż A N K. Nawet chyba od Tajgi lepszy czas. No po prostu niesamowite, niesamowite. Świetna ciężarówka, bardzo ją lubię. P szesnaście, świetny klakson, no po prostu same superlatywy. Słuchajcie, kolejny Worongrad i to jest siedemnasty przejazd. Ja Worongrada nie lubię. Znaczy nie to, że nie lubię, nie przepadam za nim. Ja wiem, że jest, że jest dużo fanów Worongrada, ale on jest, jest taki trochę oszukany, bo wiecie co, bo ja zrobiłem sobie na Zaporze Smithville. Ja tego nie nagrywałem, bo ja to sobie zrobiłem takie testy dla siebie jeszcze tak prawdę mówiąc, jak dopiero mój kanał, dopiero wrzuciłem tam z dwa, trzy filmy i w ogóle nie wiedziałem, czy, czy takie testy, takie przejazdy będę robić. I pojechałem sobie pół mapy A N K, później pół mapy yy, Woronem tym troszkę gorszym, to znaczy troszkę co ma mniej paliwa od tego, tym modelem D, yy, i pojechałem sobie Taigą i pojechałem sobie tym Woronem. No i tam, słuchajcie, ten Woron ma, że można A W D wyłączyć. No ale ja jechałem taką trasą, że trzeba było A W D mieć włączone, bo były tam błota i tak dalej, i tak dalej. Próbowałem oszczędzać czasami paliwo, wyłączać sobie ten A W D, żeby troszeczkę mniej. I wyobraźcie sobie, że ten Woron spalił więcej niż A N K, niż Taiga. W ogóle spalanie jego było najgorsze ze wszystkich ciężarówek, z, z którymi go porównywałem. Czyli on przez to, że ma to, zresztą zwróćcie uwagę, że ja tutaj mam, on ma, mu zostało dwieście, dwieście dwadzieścia siedem litrów, ma trzysta trzydzieści i tutaj zauw-, zauważcie, że ja na przykład od garażu przyjeżdżam tutaj i nagrywam film. <laughs> I on ma naj, naj, najmniej paliwa ze wszystkich. To znaczy, jak weźmiemy pod uwagę całe zużycie, to masę paliwa mu poszło, żeby przyjechać z garażu tutaj i ten kawałek przejechać. No po prostu, jeżeli chodzi o spalanie, ja go nie lubię przez to, że strasznie pali jak smok. I jak mu się wyłączy ten A W D, jest lepiej, ale i tak jak weźmiemy cały dystans, to jest nieciekawie. No i zobaczcie, jaki wynik, dwie minuty. Dwie minuty, gdzie tak naprawdę to jest jeden z gorszych, chyba najgorszy wynik ze wszystkich Woronów. No dramat, nie? Dobra, Step trzysta dziesięć E, osiemnasty przejazd. Słuchajcie, Step Up bardzo nie lubię. Znaczy bardzo nie lubię. To jest świetna ciężarówka, żeby ją znaleźć sobie i ją sprzedać. <laughs> Bo wiecie co, bo to jest taka ciężarówka rosyjska, wojskowa, ona mi bardzo przypomina A N K z tą możliwością, że ma tak dwieście dwadzieścia litrów więcej i z tą możliwością, że można różne rzeczy jej tam zmieniać na pace, czyli dźwig i takie różne rzeczy. I pod tym względem powinna być lepsza od A N K. Ale ona bardzo szybko łapie uszkodzenia. Nie ma opon błotnych, więc te opony, które ma tutaj, to są opony terenowe i jak na rosyjską ciężarówkę, która to powinna mieć opony błotne. Gdyby do niej wrzucić opony błotne, to z pewnością w mojej takiej osobistej klasyfikacji, takich moich osobistych, jakby to powiedzieć, upodobaniach, na pewno by stała o wiele wyżej. Ale przez to, że ma takie, a nie inne opony, no to jest, no nie, no nie jest fajną ciężarówką. No zobaczcie, ona w tej chwili zaraz dojedzie w miejscu, bo pamiętam z pierwszego filmu, że tu na zakręcie A N K miała minutę, a on jeszcze do tego miejsca nie dojechał, ma już minutę dwadzieścia pięć.
Zobaczcie, i on tutaj, no trzeba wziąć pod uwagę, że tak, kolejna ciężarówka w teorii, bo jeszcze tego nie sprawdziłem, ale w teorii ma gorzej, bo są większe kolejny, bardziej ten teren jest rozjechany, bo ja nie, nie resetowałem sobie mapy, ale powiem wam, że yy, zrobię tej, tego przejazdu, zrobię taki test. Wezmę sobie jedną ciężarówkę, na przykład, nie wiem, może, yy, może P szesnaście i przejadę tą trasę dziesięć razy. dziesięć razy przejadę sobie tą trasę, nagram pierwszy film, jaki będzie czas i ostatni. Czy różnica będzie na przykład, nie wiem, pół minuty, czy różnica będzie typu sekunda, dwie. Bo to będzie też ciekawe na, na tryb trudny. W trybie trudnym, w trybie trudnym będziemy bardzo rzadko resetować mapę. W trybie trudnym będziemy cały czas jeździć po tej samej mapie. Nie będziemy holować tej ciężarówki, więc więcej będziemy jeździć na terenie, bo holowanie ciężarówki do garażu, ja na przykład gdzieś tam robiłem, że gdzieś tam zrobiłem kontrakt, scholowałem ciężarówkę, wyciągnąłem z garażu, od garażu kolejny kontrakt i tak dalej, scholowałem, bo od razu mi się ciężarówka naprawiła, natankowała, a w trybie trudnym będziemy musieli przejechać się na stację, wrócić, gdzieś tam kontrakt, przejechać się na stację, wrócić, więc słuchajcie, będzie bardziej zniszczony teren, więc naprawdę offroadowo będzie trzeba brać lepsze pojazdy moim zdaniem, ale zobaczymy, sprawdzę to. Zrobię to dla, wa-, dla was i sprawdzę. <laughs> Patrzcie, no minut, trzy minut, trzy minuty, trzy minuty, jedna sekunda, no pff, dramat. Kolob siedemdziesiąt cztery dziewięćset czterdzieści jeden, dziewiętnasty przejazd. Kolob to jest ciężarówka, pierwsza ciężarówka, y, którą sobie kupiłem, która miała błotne opony i tutaj w Michigan miałem taką, miałem taką misję, żeby wyciągnąć ciężarówkę tam z błota i pojechałem Royalem, się zakopałem, pojechałem jakimś Flatstarem, no różnymi, pojechałem dwoma ciężarówkami, miałem problem, mówię, trzeba to jakoś ugryźć, bo, bo nie da rady tak. Sprzedałem Flatstara i kupiłem, widziałem, że mogę kupić już tego Koloba, on był dość wcześnie do kupienia i to było pierwsze zderzenie z błotnymi oponami i po prostu wow, co, te, co ta maszyna wyprawia w błocie w bo-, z błotnymi oponami, to jest po prostu niesamowite. Jadę tutaj nie na automacie, tylko na niskim biegu w plusie, bo żeby włączyć blokadę dyferencjału, e, musi mieć, e, mm, niski bieg. Musi mieć niski bieg i zobaczcie, że, e, no radzi sobie bardzo dobrze, tym bardziej, że ona ma również aktywne podwozie, wyżej te podwozie, no i no tutaj wynik będzie bardzo dobry. Zobaczcie, ona tu w tym miejscu ma minuta pięć, no to to jest bardzo dobry wynik, to, to jest wynik bardzo porównywalny do tego Koloba, mojego ulubionego Koloba. I zobaczcie, minuta, nie wiem, piętnaście, szesnaście, coś takiego, siedemnaście może. Minuta dziewiętnaście, no bardzo dobry wynik, no świetny, świetna ciężarówka. No i słuchajcie, Pacific P pięćset dwanaście P F, dwudziesty przejazd, bardzo lubię Pacyfika, to jest Pacyfik, który w My-, w Wisconsin można znaleźć za free.
Napęd tylko na tył. E, blokada dyferencjału włączona tylko na niskim biegu. No ja tu jadę na niskim biegu. No i tak się tak zastanawiałem, bo on ma te same opony co Pacific P szesnaście. No i tak się zastanawiałem, kurczę, Pacific P szesnaście tak fajnie sobie dał radę. Eee, I no, może będzie podobnie. Może będzie podobnie, ale zobaczcie, że tu w tym miejscu trzydzieści jeden sekund to jest bardzo dobry wynik. W tym miejscu Caterpillar miał minutę. <laughs> Caterpillar, nie no. Caterpillar to jest największy dramat yy, drugiej dychy, czyli tego drugiego. To jest drugi film o y, gorących czterdziestkach i gwiazdą tego filmu <laughs> jest fatalny Caterpillar. <laughs> No i zobaczcie, minuta, w tym miejscu minuta to jest podobny, podobny czas jak A N K. No i dawaj, dawaj. No dawaj, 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 panie Pacyfik, dawaj, dawaj. No jakoś tak mam wrażenie, że P szesnaście ma z tyłu te opony jakoś tak bardziej szeroko. Jakoś tak by odstępy między oponami, nie wiem, bo te same opony są, to są bardzo dobre opony, jak i P szesnaście tutaj miała o wiele lepszy wynik. O wiele lepszy wynik, ale i tak, zobaczcie, ciężarówka bez napędu na wszystkie koła, a przecież ja tutaj jechałem Royalem z napędem na wszystkie koła, miał bardzo dobry wynik. I zobaczcie, to był chyba, minuta czterdzieści to był chyba wynik Royala, teraz nie jestem pewien. Ale zobaczcie, że tutaj zbliżamy się do dwóch minut z ciężarówką, która ma napęd tylko na tył. Dobra, słuchajcie moi drodzy, to była, aha, minuta pięćdziesiąt pięć dla Caterpillara, prawie pięćdziesiąt sześć. Tfu, wróć, dla Pacyfika, minuta pięćdziesiąt pięć dla Pacyfika. Słuchajcie moi drodzy, to jest y, film serii Gorąca czterdziestka i to jest druga dycha. Mam nadzieję, że się podobało i czekacie na trzecią i na czwartą dychę. Dobra, z tej strony RizRox, do zobaczenia, cześć!